Dzień dobry, emerytowany nadkomisarz Marek Wojtal. Witam znowu w programie Niebezpiecznik. Tematem dzisiejszego programu będzie, no, że tak powiem, gorący temat, jaki jest alienacja rodzicielska. Proszę Państwa, mając możliwość pracować w Monarze czy w policji, służąc później w Policyjnej Izbie Dziecka, w Wydziale do Spraw Nieletnich, jak również w Wydziale do Spraw Narkotyków, no niestety można powiedzieć, że ja zawodowo ten temat poznałem dosyć bardzo dobrze. Co to w ogóle jest alienacja rodzicielska? Oczywiście znowu skorzystam sobie z pomocy nieodrodnego internetu, gdzie przeczytam krótką definicję. Alienacja jest to w najnowszej międzynarodowej klasyfikacji chorób wymienia się nowe jednostki chorobowe, tutaj oczywiście pełne nazwy, problem relacji opiekun-dziecko i druga jednostka chorobowa utrata związku miłosnego w dzieciństwie. Alienacja rodzicielska, proszę Państwa, to utrudnianie jest przez jednego rodzica kontaktów drugiego rodzica z dzieckiem, nastawianie dziecka przez jednego rodzica do, przeciwko drugiemu rodzicowi, wymuszanie jakby deklaracji uczuć do siebie. Wymuszać można oczywiście <laughs> przez obiecywanie korzyści typu prezenty, R T V, różne rzeczy, które są w tej chwili na topie, powiedzmy, dla dziecka. I jeżeli jeden z rodziców, powiedzmy, daje takie prezenty, a drugi rodzic nie ma możliwości albo da i po prostu nie zostanie to doręczone, to w tym momencie wychodzi na to, że jedna strona daje, druga nie. Później oczywiście jeszcze jest przedstawienie drugiej rodzicom, drugiego rodzica w złym świetle. Proszę Państwa, są to sytuacje, napisał na przykład do mnie pewien pan Zdzisław, który opisał sytuację, że gdy rozstał się ze swoją żoną, oczywiście żona zabrała dziecko, zabrała, sąd jej przydzielił dziecko, on ma widzenia, dziecko mieszka w innym województwie. Więc kiedy on już przyjeżdża, dziecko ma w tej chwili siedem lat, kiedy przyjeżdża, raz się spotkał, raz nie, aż w końcu najczęściej czekał na niego członek rodziny jego byłej żony z gotówką i od razu mówił, proszę, tu są pieniądze za przyjazd, no żeby nie było straty. I dzisiaj nie może być widzenia z dzieckiem, mimo że akurat miał, ponieważ gdzieś wyjechali. Oczywiście zgłosił to na policję, no ale no cóż, policja w tym momencie, że tak powiem, rozłożyła ręce, no sprawę do sądu. Druga sprawa to jest również taka, że napisał do mnie pan Marek, gdzie przyznał się, że tak, byłem przyczyną rozpadu mojego małżeństwa, gdy zdradziłem moją małżonkę i dwójkę dzieci. Oczywiście rozwód był z mojej winy jak najbardziej, natomiast żona po rozwodzie powiedziała mi, zobaczysz, nigdy więcej już nie zobaczysz dzieci. I rzeczywiście tak mu utrudniała kontakty. On już wyprowadził się z miasta, gdzie mieszkał razem z żoną gdzie, i dziećmi. Przyjeżdżał potajemnie, wykorzystując pewne sytuacje tam, oglądał swoje dzieci, ale w pewnym momencie też się to, powiedzmy, skończyło, ponieważ założył nową rodzinę i to już przestało jakby funkcjonować.
Proszę Państwa, jak, co mówią psychologowie na to, jak się alienacja rodzicielska odbija na dziecku i jego przyszłym życiu? No są opisane przypadki, że zaburzone, powiedzmy, w dzieciństwie relacje pomiędzy rodzicami rzutują bardzo często na życie dorosłych dzieci. Te dorosłe dzieci mają bardzo często później problem z ułożeniem swojego osobistego życia, gdyż, prosty przykład, nawet nie potrafią przetrenować sytuacji, kiedy są w związku i kiedy mają problem ze swoim partnerem czy partnerką. Dlaczego? Bo nie widzieli takiej sytuacji w domu rodzinnym, bo na przykład wychowywają sam, tą osobę samotnie mama i on nie wiedział, ta osoba, jak zareagować, kiedy zaczyna się problem z, ze swoim, powiedzmy, partnerem. Także są teraz przykłady, jedna z gazet, no nie podaję gazety, bo byłoby to reklama, opisała, że w Warszawie mamusia dostała osiem tysięcy grzywny, które muszą, kary, przepraszam, które musi zapłacić ojcu za to, że utrudnia mu kontakty z dzieckiem. Moja rada jako emerytowanego policjanta, miałem takie różne sprawy, jest taka, że należy zgłaszać na policję i no niestety wiem, że to jest, trwa trochę w czasie, bardzo jest emocjonalnie, ale nie należy tej sprawy odpuszczać, bo tu muszę powiedzieć z własnego doświadczenia zawodowego w tej chwili, coraz częściej okazuje się, że sądy po prostu stoją już jakby za ojcami. Mało tego, coraz częściej zdarza się, że dzieci zostają, opieka zostaje przyznana ojcom, a nie matkom. Ja osobiście znam w tej chwili dwa takie przypadki w Częstochowie, gdzie sąd przyznał opiekę nad dziećmi ojcom, a nie matkom i tym matkom po prostu wyznaczył <laughs> widzenia ze swoimi dziećmi. Tutaj jeszcze, proszę Państwa, przesunę troszeczkę niżej, przykłady alienacji rodzicielskiej, więc tak jak mówię, jeżeli Państwo sobie włożą, y, otworzą internet i wrzucą to hasło przykład alienacji rodzicielskiej, są tu świetnie opisane przypadki. Konkretne i na pewno to po prostu wszystkim ojcom, którzy mają problem, przepraszam, najczęściej ojcom, którzy mają problemy z kontaktami, żeby się zacząć z, ze swoimi dziećmi, te, te informacje, które ja tutaj widzę, jakie są po prostu podane w internecie, pomogą. Proszę Państwa, no, sądy rodzinne też się powolutku zmieniają. Niestety jest to taka smutna prawda, że w sądach rodzinnych dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pracuje pań, które są sędziami i to też często powodowało to, że niestety, ale ojcowie są bardzo często byli na straconej pozycji. Standardem jest, że dziecko z automatu przyznaje się matce, często nie rozpatrując jej sytuacji ekonomicznej, socjologicznej czy nawet psychologicznej i niestety często jest to z krzywdą dla dziecka. Także proszę Państwa, jeszcze raz, jeżeli będziecie ofiarami alienacji rodzicielskiej, to, tak jak mówię, zgłaszać na policję, sprawy do sądów rodzicielskich. Mówiąc krótko, temat trzeba drążyć. Nie można tego tematu odpuścić, bo tu chodzi o przyszłość waszych po prostu dzieci. No, dziecko wychowane przez jednego rodzica niestety ma pewne później braki w życiu swoim osobistym i społecznym, gdyż brak jest tej drugiej podpory, jaką jest ten rodzic. To wszystko, co chciałem powiedzieć w tym bardzo trudnym i takim smutnym temacie i tak jak mówię, no, życzę, żeby Państwo było jak najmniej takich sytuacji w życiu osobistym, że musimy sięgać po takie metody.